Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Andrzeju, witamy z trasy.
Dobry. Siemanko.
Dziękuję, że żeście odebrali, panowie. Nie wiem, czy was zaskoczyłem. Słuchajcie, 16 września, 16 edycja GROM Challenge. Widzieliśmy się w zeszłą sobotę, Zima, ale ja nie pytałem o to, ani ciebie, ani Pawła. Czy podtrzymujecie, startujecie jutro?
No oczywiście, oczywiście startujemy. Cały rok się przygotowywaliśmy do tego sprawdzianu. Sprawdzianu nie tylko fizycznego, ale przede wszystkim <laughs> psychicznego, bo pierwsze co siada, to siada psychika, a siłę możemy mieć, a jak psychika nam siądzie, no to niestety dupa.
Psychicznego przede wszystkim. Głowa. Głowa jest najważniejsza.
No dobrze. Ale te 20 lat twojego doświadczenia w Gromie to przekłada się jakoś na ten wasz start? To znaczy, czy ty Pawłowi przekazujesz jakieś takie wsparcie merytoryczne?
Ja nie potrafię merytorycznie wspierać, potrafię tylko gonić taką rózgą. Ja gonię rózgą cały czas i motywuję tą rózgą Pawła do tego, żeby jeszcze, jeszcze, jeszcze coś z siebie dał. Trochę jestem inny rocznik, znasz mnie, Andrzej, i nie lubię głaskać po głowie, lubię twarde, surowe warunki, które są tym filtrem, które filtruje, jak to się mówi, dzieci od dorosłych, dorosłych od dzieci i tak dalej, i tak dalej, nie?
Jak wyglądały wasze przygotowania?
Słuchaj, Andrzej, ogólnie jesteśmy sprawni, tak?
Biegaliście razem na przykład?
Wiesz co, zdarzało się.
Tak, parę treningów biegowych razem zrobiliśmy.
<laughs> Zdarzało się, że tak, ale generalnie tak jak pracowałem w robocie, tak jak się przygotowywałem do roboty, do pracy w Gromie, to w tym momencie rzeczywiście poświęcałem dużo czasu na to, żeby tą moją sprawność podnieść do jak największego poziomu, ale sam dobrze wiesz, w pewnym momencie ta sprawność dochodzi do pewnego poziomu i nie wiem, co byś robił i tak nie przeskoczysz tego, i tak nie przeskoczysz tego. I nawet już w Gromie jak byłem, to moim zadaniem było utrzymać to, nie spaść poniżej. I tak samo podeszliśmy do tego treningu, do tego GROM Challenge, do 11 Grom Challenge'u, że podtrzymujemy to, co mamy i tylko może być lepiej. O, w ten sposób.
Zima, ty byłeś w 2013 roku na pierwszej edycji tych zawodów GROM Challenge?
Wiesz co, to było troszeczkę już, jak to się mówi, dawno. Chyba byłem, ale nie jestem w 100% pewien.
Czy od tamtej pory dużo się zmieniło, jeśli chodzi o, nie wiem, no, przygodę, która na trasie może ciebie spotkać?
Trasa jak trasa, <laughs> no trasa się nie zmieniła. Wiadomo, raz jest mniej, raz jest więcej wody, raz więcej błota, raz mniej błota. Chodzi o to, że sam ośrodek bardzo się zmienił. Sam ośrodek bardzo się zmienił, stał się ośrodkiem takim, który jest bardziej przyjazny wszystkim, którzy przyjeżdżają na te zawody. Te zawody stały się, tak jak ja to dzisiaj wpadłem na taki pomysł, nie GROM Challenge, tylko Grom X Challenge, X Challenge, Grom X Challenge, jak są X jakieś tam zawody, to jest Grom X Challenge dla mnie, bo naprawdę wystartować i dotrwać do końca w tym biegu, naprawdę to jest sztuka, nawet będąc super sprawnym fizycznie i mając mocną głowę, naprawdę trzeba od początku do końca walczyć, no trzeba walczyć.
Czy ja mógłbym prosić, żebyście kamerkę troszeczkę teraz na Pawła przesunęli? Bo Skype na...
Dobra.
A? Paweł,
Okej, teraz lepiej.
jak ty się czujesz, jeśli chodzi o twoje przygotowania do tego startu jutrzejszego?
No, tak jak tata powiedział, tutaj głowa jest najważniejsza i wydaje mi się, że ta głowa jest zmotywowana. A fizycznie jak najbardziej jestem gotowy. Przygotowywaliśmy się razem, dużo, dużo wspólnych treningów odbyliśmy. Tak,
Nie tylko biegowych, strzeleckich też, Andrzej, strzeleckie treningi też to są przygotowujące.
strzeleckich, biegowych, bokserskich, także uważam, że jesteśmy gotowi, damy radę.
Bo w zeszłym roku z tym strzelaniem to tak chyba nie do końca tam poszło, co?
No nie do końca, nie do końca, bo Paweł ma jakąś tam wadę wzroku.
Tak.
Ja miałem całe okulary zaparowane, <laughs> zakopcone, wszyscy mieli.
A to wszyscy mieli chyba, tak.
I ciebie.
No poszło, słuchaj Andrzej, poszło jak poszło, karę <laughs> trzeba było odbębnić.
Poszło jak poszło, tak. Coś tam w celu było, no.
<laughs> Coś tam było.
Dobra, chłopaki, to teraz takie moje pytanie. Gdzie wy teraz jedziecie w tym momencie?
No wyjechaliśmy z Warszawy właśnie, teraz jesteśmy poza Warszawą, Radzymin, zbliżamy się do Radzymina, także powoli się turlamy do tego miejsca, które jutro nas zweryfikuje.
Ale zaraz, zaraz, to tak można dzień wcześniej tam pojechać? Czy tutaj, bo zaczyna mi tutaj pachnieć troszeczkę taką praktyką, że może, nie wiem, będziecie dzisiaj trasę zwiedzali?
Tak, tak, Andrzej, tak. Znasz mnie dobrze. <laughs> Ja nie jadę tam zwiedzać trasy, tylko jadę się spotkać ze starymi wyrobcami, z którymi pracowałem dość długo, nie? Bo to jest też traktujemy ten bieg jako właśnie takie spotkanie z tymi najstarszymi, którzy tą jednostkę tworzyli, którzy zaczynali z generałem Petelickim tą jednostkę. No i to jest druga dla mnie osobiście chyba najważniejsza rzecz, dlaczego tam jadę. Bieg tak, jak najbardziej biegnę, nie to, że biegnę z kimś obcym, tylko biegnę z synem, też to w jakiś sposób no, synowi przybliża jednostkę, oprócz tego, że na treningi z nami chodzi, zapieprza z nami na treningach, no to poznaje jednostkę właśnie z tej strony selekcji, bo ja, tak jak w tamtym roku mówiłem, ten jeden dzień Grom Challenge'u to jest jak jeden dzień selekcji. To się dopiero zaczyna i trwa cały, cały czas, jak jesteś w jednostce, jesteś w firmie, cały czas musisz dbać o swoją sprawność, bo jak nie dbasz, no to jak to się mówi, hasta la vista baby, jak to mówił pan ten Terminator, jak to się mówi.
Tak. Warto przypomnieć, że nie tak dawno jeszcze w Czerwonym Borze, tam gdzie się udajecie, Grom przygotowywał się do różnych misji. Między innymi tam.
Oczywiście, no ja nie miałem okazji, bo to było troszeczkę przede mną, ja nie miałem okazji, jak ja trafiłem, to no to już tutaj bliżej jeździliśmy na poligony, ale tak, to prawda. To był taki obiekt, na którym jednostka się przygotowywała, obiekt przyjazny dla nas, przyjazny do tego, co my robimy, no bo de facto wiesz, co robimy, bo to nasze treningi są odzwierciedleniem tego, co robiliśmy w firmie, tak? I w tamtych czasach trudno było znaleźć poligon, na którym moglibyśmy robić te rzeczy, żeby ktoś nie popłakał się, że łamiemy jakieś super warunki bezpieczeństwa. Sam wiesz, o co chodzi.
Chłopaki, powiedzcie mi, jak się czujecie, jeśli chodzi o wasze przygotowania w skali 1 do 10?
Ja zajebiście zrelaksowany, wypoczęty, nic nie boli, także będzie jutro ogień, panie Andrzeju, na pewno.
Dokładnie tak. Dycha, ogólnie dycha.
Dycha, o, dycha.
Panowie, trzymam was za słowo. To logo zobowiązuje, Zima. To, które jest...
No ja wiem, tylko Andrzej, pamiętaj, żebyś nie pomylił się jutro na trening, żebyś nie pojechał. Bo jutro nie ma treningu.
A, okej. Tu <laughs> łacha ze mnie drzesz. Wiemy, o co chodzi, okej. Jutro jadę do Czerwonego Boru. Okej, chłopaki.
Będzie bardzo, bardzo miło cię spotkać. Ogólnie, Andrzej, robię tak, że biorę kamerę, będę miał kamerkę GoPro w etui pancernym i postaram się te najciekawsze momenty nagrać. Biorę dwie baterie, także też będziemy mieli fajny materiał do tego, żeby później, nie wiem, po wszystkim analizować i wykorzystać to do, jak to się mówi, do tego, do jakiegoś wywiadziku, jak sobie pogadamy jeszcze gdzieś
Analizować to samo.
Do historii.
tam.
Chłopaki, ślicznie wam dziękuję. Trzymam kciuki. Jutro się widzimy.
Dobra, nie ma sprawy, czekamy na ciebie, także widzimy się jutro.
Dokładnie tak. Do jutra.
Trzymajcie się, do zobaczyska. Dzięki wielkie.
Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się wszyscy.
Hej, hej.
Heja.